Jak już zapewne widzicie po tytule, dzisiaj zajmiemy się podsumowaniem arku, który powstał z okazji uczczenia 20-lecia mangi Naruto. Czyli mowa tu dokładniej o łuku, w którym Boruto spotyka się ze swoim ojcem z młodzieńczych lat. Powiem wam tutaj o swoich odczuciach w trakcie oglądania oraz zajmiemy się pokrótce jego omówieniem. Jak coś, to tak tylko też wspomnę, że odcinek będzie miał dość dużo spoilerów, więc najlepiej jak obejrzycie go sobie dopiero gdy skończycie oglądać wspomniany łuk. No i tak, wiem, że robię to tak trochę po czasie, ale stwierdziłem, że po prostu chcę, aby taki materiał był sobie tam gdzieś na kanale. Wiecie, dla przyszłych pokoleń. Rozpisałem sobie wszystko piękniusio w podpunktach, no i jak mam być z wami szczery, no to trochę tego jest. Pierwsza rzecz, od której na pewno chcę tutaj zacząć, to ciągle zmieniający się opening. Bez kitu, on miał chyba z 3 wersje, jak nie więcej, nie wiem. Jednak 4, bo znowu go zmienili. Masakra. No raczej pamiętacie jeszcze, jak robiłem z niego analizę. Jak nie, no to zachęcam, zachęcam, bo fajnie wyszła. Wtedy też wspomniałem właśnie, że ten opening wygląda jak robiony na ostatnią chwilę. No i sami przyznajcie, że raczej się nie myliłem. Najpierw mieliśmy moment bez Urashikiego, potem nagle się pojawił, a teraz pozmieniali kolory i myślą, że nie widać tego, że to jest jeden i ten sam opening. No nieźle. Dogrywam to tak po czasie, ale teraz zamiast Urashikiego jest tam Shojoji, czyli tak jakby znowu zmienili końcówkę. Dobra, ustalmy, że kwestię związaną z openingiem mamy już za sobą, bo nie chce mi się znowu o tym samym gadać. Przechodząc teraz dalej, omówmy sobie kwestię z narzędziem klanu Otsutsuki, a dokładniej z gadającym żółwiem. Karaskim? Bo chyba tak jakoś się nazywał. Myślę, że nawet spoko zrobili z tym, że nie pojawił się on tak znikąd, tylko że temat związany z nim był stopniowo wprowadzany do serii. W sensie wiecie, nie pstryknęli sobie palcem i nie przenieśli się tam do innego wymiaru, tylko że to było poruszone już w poprzednich odcinkach. Więc takie wdrażanie powoli do tematu, jeżeli wiecie, o czym mówię. Chodzi mi tu dokładnie o reporterkę z Konoha TV, która mówiła, że odnaleźli je archeolodzy z kraju ognia. Chyba to zresztą pamiętacie. No i tutaj też nie oszukujmy się, można byłoby spekulować, skąd Urashiki wiedział, że to narzędzie akurat znajduje się na ziemi, tym samym tworząc kolejną niewiadomą, bo świadczyłoby to tylko o tym, że przed Kagują na ziemi byli też inni członkowie klanu Otsutsuki. Ale to nie teoria, plus bierzmy sobie poprawkę na to, że, tak jak mówiłem, był to spontaniczny pomysł Kishimoto, więc no, pominijmy ten temat, tak? Pomijmy najlepiej ten temat i przejdźmy dalej. A co do tematu samego żółwia, to jeszcze do niego wrócimy. Teraz zajmijmy się jednak wyglądem Boruto i Sasuke. Tak jak Boruto jeszcze w miarę pasował ten strój, to gdy zobaczyłem design Sasuke, to serio, aż skojarzył mi się z Inspektorem Gadżetem. Bez kitu, nawet zrobiłem taki obrazek na swojej grupie. W sensie, no nie wiem, tragedii niby nie było, ale no dziwnie tak jakoś wyglądał. Na plus jest na pewno to, że oglądając cały łuk mogliśmy zobaczyć dobrze znane wszystkim lokacje z pierwszej serii. Chodzi mi tu o chociażby słynny Ichiraku Ramen, mieszkanie Naruto i tak dalej. Przy czym w tle było słychać stare soundtracki, co tylko jeszcze bardziej nasilało całą nostalgię. Serio, to wszystko połączone w całość budowało jakiś taki pewien swój klimat. Ja na przykład, jak mam być z wami szczery, to gdy zaczynałem oglądać ten ark, to jakoś tak czasami przy niektórych momentach ciary mnie przechodziły.
No nie wiem, serio. Ale przejdźmy już do pierwszego spotkania Naruto i Boruto. No wiecie, tego ich czołowego zderzenia. Jak zobaczyłem znowu Naruto z pierwszej serii, to aż mi się banan na twarzy pojawił. A potem jak doszło do interakcji między nim a Boruto, to już w ogóle nie było pytań. Po prostu, no nie wiem, wczułem się jakoś tak na maksa w ten ark. Ale wiecie, może to też dlatego, że miałem na uwadze, że Boruto ma w końcu okazję porozmawiać ze swoim ojcem, gdy ten jeszcze nie był na stanowisku Hokage. Serio, moim zdaniem całe te spotkanie tylko u mnie propsowało. Humor, jaki został w nim przedstawiony, ponowne zobaczenie Jirai,
Naruto!
wzmianka o opuszczeniu wioski przez Sasuke, czy nawet już wkurwiona Tsunadę. No po prostu wszystko miodzio, serio. Oczywiście, no nie mówię, no były pewne mankamenty, nie oszukujmy się. Na przykład, no nie wiem, no użycie przez Boruto techniki seksapilu, gdzie nie zapominajmy o tym, że jej początkowym twórcą był Naruto, nie? A jakoś nie dopytywał się o to, gdzie Boruto się tego nauczył. Ale wiecie, jak to się mówi, więcej plusów niż minusów. Co tam dalej, co tam dalej? Kitranie się Sasuke przed Sakurą, to w ogóle była jakaś komedia. Chyba pamiętacie, jak ją zobaczył i niczym jakiś, nie wiem, spłoszony kot skoczył na drzewo. Ale wiecie, w sumie po trochu mu się też nie dziwię. Sam też bym się kitrał. Natomiast już fragment, gdzie Naruto i Boruto mówili w tej samej chwili do Sakury, to akurat serio było spoko. Bo pokazywało tylko, jak Boruto jest podobny do swojego ojca, przy czym nie zapomniano też o różnorodności powielanych przez nich słów. Wiecie, datte basai, datte bayo na końcu. Czyli patrząc na to teraz z innej perspektywy, pomimo tego, że są nawet do siebie podobni, to jednak ta różnica jest. No i Boruto też mógł zobaczyć w końcu swojego ojca z różnych stron, nie tylko w tym pozytywnym świetle ze swoich opowiadań, jaki to on nie był w jego wieku. No i w końcu dochodzimy do momentu, gdzie Naruto, chcąc pilnować wędrownego artysty, przyprowadza go do siebie do domu. Serio, od samego początku, gdy Boruto tylko przeszedł przez próg drzwi Naruto, to nie wiem, jakoś tak, nie wiem, wczułem się na maksa, serio wam mówię teraz. Już nawet nie chodzi o wspólne jedzenie miso ramenu, gdzie na marginesie można było się uśmiechnąć, a bardziej chodzi mi tutaj o fragment z nocowaniem. Kurde, jak pojawił się ten soundtrack i Boruto zaczął opowiadać o swoim ojcu, a Naruto z zaciekawieniem tego wszystkiego słuchał, no to serio, jakoś wzruszyłem się. Wiecie, miałem cały czas na uwadze to, że Naruto praktycznie od samego początku był sam, musiał dawać sobie z tym jakoś radę i nic nie wiedział o swoich rodzicach. A jak Boruto podsumował to wszystko słowami, że nie czuje do ojca nienawiści, spoglądając na Naruto, to no, to kilka łez poleciało. Ten moment, jak i generalnie cały pierwszy odcinek, to według mnie mocarna petarda bez żadnego podjazdu. I to tak mówię serio, szczerze. A no i jak Naruto zaczął też sam siebie obrażać, to też nawet śmieszne było. Ale no, nieważne. Skoro mówiłem wam wcześniej o wyglądzie Naruto i o tym, jak na niego zareagowałem w pierwszym odcinku, to jednak warto wspomnieć tutaj o wszystkich postaciach, które pojawiły się dopiero potem. No wiecie, wy macie już ten cały łuk podany na tacy, a ja musiałem czekać tydzień na odcinek, więc dlatego tak może wszystkim też się jaram. Ale no wracając, wygląd Konohamaru i sama mina Boruto, jak skapnął się, że to jego mistrz, czy chociażby nawet samo pojawienie się Nejiego oraz całkiem młody Rock Lee. No nie wiem, ja osobiście uważam, że ten ark, co by o nim złego nie mówić, to miał swój urok. Nawet sama Hinata i zauroczenie w Naruto, to myślę, że dla weteranów serii budowało taki odpowiedni klimat. Wiecie, teraz mamy taki The Last, a no to nieliczni zrozumieją tylko. Natomiast jakby wcale nie dziwię się Boruto, że tak trochę mógł czuć się nieswojo, patrząc na młodą wersję swoich rodziców. Nie byłbym też sobą, gdybym nie wspomniał tutaj o Kiminarimonie, czyli po prostu ojcu Denkiego. Nie wiem, czy to wychwyciliście, ale dzięki temu, że jakby Boruto przeniósł się w czasie i opowiedział Naruto o maszynie, która transportuje ludzi i żywność, ten założył swoją firmę. I tak właśnie powstał wszystkim dobrze znany pociąg z pierwszego odcinka. Wiecie, to tak jakby ta cała podróż była gdzieś tam wpisana w historię. Nawet w ostatnim odcinku z tego łuku widzieliśmy, że przechadzając się po wiosce razem z Denkim, była o tym wzmianka, a dokładniej, że wpadł na pomysł z całą tą firmą, słysząc to od kogoś na mieście. No mocny temat, mocny, no nie powiem. Teraz kolejny podpunkt, a mianowicie sprzątanie łaźni. Dla niektórych żenada i porażka, bo liczyli na coś ciekawszego, ale dla mnie git. Bo ja zawsze byłem i jestem zdania, że niewiele potrzeba do szczęścia. Był humor, były użyte techniki z pierwszego sezonu, ja złego słowa nie mogę powiedzieć. Sam fakt chociażby tego, że mogliśmy obserwować relacje wszystkich starych bohaterów, powinien nam wystarczyć. A przynajmniej tak było w moim przypadku. No i teraz rozmowa Sasuke z Boruto o opuszczeniu wioski. Troszkę słabo, że ten nie wyjaśnił swojemu uczniowi motywu, który pokierował nim nawet do tego, że był zmuszony opuścić wioskę. No, nie wiem, ta scena rzeczywiście akurat mogła być lepsza. Jakaś, wiecie, wzmianka o Itachi, mordzie klanu Uchiha, no to raczej by nie zaszkodziło, a tylko ją bardziej urozmaiciło. Tak, kochani, ja też liczyłem w gruncie rzeczy na to, że uda nam się go zobaczyć w tym łuku. No nawet mógłby być już, kurde, w jakimś flashbacku, ale no nic. O, ten podpunkt to już jest w ogóle jakaś jazda. Rinnegan Urashikiego. Nie wiem, co o nim sądzicie, ale dla mnie to już jest przerost formy nad treścią. Na początku niebieski, potem czerwony, a na końcu jakiś żółty. No bez przesady, no, co to miało być? Nie wiem, coś czuję, że jakby mogli, to najchętniej wszystkie kolory tęczy by jebali. No nie, no nie, no. To akurat nie podobało mi się zbytnio. Rinnegan, uważam, powinien zostać w swojej pierwotnej, naturalnej formie i mieć kolor fioletowy. Patrząc chociażby na to, że Urashiki pozyskał tę czakrę od Sasuke. Co do samej walki, to nie była ona jakaś tragiczna, ale to jak Jiraiya stał w miejscu i przyglądał się, gdy Naruto był porywany przez Urashikiego, no nie wiem, takie jakieś nijakie było. To znaczy fakt, fajnie, że zaobserwował Rasengana Boruto, co pozwoliło mu potem na pewne domysły, a potem nawet na zagrywkę 200 IQ+, ale no tak czy siak moim zdaniem powinien dość szybciej zareagować. Naruto w czakrze lisiego demona. No tutaj co mogę powiedzieć? Fajnie, że Boruto w końcu dowiedział się, że jego ojciec tej całej mocy nie zdobył pstrykając palcami. Tylko że rzeczywiście dysponując tak ogromnymi pokładami czakry i nie potrafiąc nad nią zapanować, mieszkańcy mieli wyrobione o nim zdanie, postrzegając go tylko i wyłącznie jako potwora. A, no i też ciekawym było zobaczenie znowu czakry Kyuubiego wypływającą z ciała Naruto poza pamiętną walką w Dolinie Końca i odświeżoną taką jakby animacją. Odnosząc się znowu do postrzegania przez mieszkańców Naruto jako zwykłego potwora, Boruto mógł to stwierdzić chociażby nawet po ataku szponem. Ale rozmowa Jirai też myślę, że dała mu wiele do myślenia, bo w tej rozmowie poruszył on ból, z jakim Naruto musiał się zmagać w dzieciństwie. No dobra, tam też przyznam, że się wzruszyłem. No ja ogólnie jestem wrażliwy chłopak, nie będę przed wami udawał nie wiadomo jakiego twardziela. Myślę, że każdy z nas posiada coś takiego jak empatia, tylko niektórzy wstydzą się tego i zakładają na siebie maski. Ale to tak na marginesie. Wspólny trening, jak i generalnie cały pomysł Jirai z nim związany, Również według mnie był fajnym motywem, bo Boruto mógł w końcu zobaczyć determinację swojego ojca za młodu. Przykładowo, gdy ten już nie miał sił, to Naruto pomimo braku czakry dalej chciał trenować. Jedyne, co mi się tutaj zbytnio nie spodobało, to moment, w którym Boruto niefajnie się zachował w stosunku do Naruto i podobnie jak mieszkańcy wziął go za potwora, gdzie wcześniej przy rozmowie z Jiraiją mówił zupełnie co innego. Innymi słowy, zachował się po prostu jak każda inna osoba z wioski. Nie no, co jak co, ale wtedy serio mnie tak trochę wkurwił. Ale spoko, bo potem już go przeprosił i było git. Więc jakoś urazy do niego nie mam. Rozmowa z Nejim, czyli wiecie, very rare moment w tym całym łuku, flashbacki do egzaminu na Chunina, gdzie po walce z Naruto ten zmienił swoje nastawienie do świata, opisanie przez niego cierpienia Naruto, kozak serio, ale i tak ta rozmowa nie umywa się do rozmowy współczesnego Sasuke z młodym Naruto. Przynajmniej w moim odczuciu. Tutaj należy się wielki pokczam dla Jirai, bo nie zapominajmy, że on tak to wszystko rozplanował. To znaczy wiecie, no powiedział po prostu, żeby Sasuke zaniósł chłopakom jedzenie, więc no. Ale Sasuke podający w rozmowie za przykład dwójkę przyjaciół i ten Naruto mówiący o swojej determinacji w sprowadzeniu przyjaciela. No nie no, widzowie, nie oszukujmy się, ciary na całym ciele, ale nie wiem, no może ja tak na wszystko reagowałem, może jakiś dziwny jestem, nie wiem. Ale no nie ma co się zbytnio na tym rozwodzić, bo przed nami jeszcze kolejne podpunkty. Po prostu zostańmy przy tym, że moim zdaniem była to najlepsza konwersacja w całym tym łuku. Zgubiona kartka podniesiona przez Sakurę. No tutaj troszkę się jednak zawiodłem, bo <laughs> nie ukrywam, liczyłem na to, że to zdjęcie to jest jakieś, nie wiem, rodzinne, że tam Sarada jest, Sakura i tak dalej, a nie ta kartka, którą Sakura zostawiła na stole w kuchni. Gdyby było jednak tak jak mówię, to nie oszukujmy się, dopiero ta fabuła nabrałaby rozpędu. Jednak skoro jesteśmy już przy temacie takiej, no, nijakiej fabuły, to przechodzimy teraz do żartu Jirai. Tak, wy dobrze wiecie, o którym tutaj mówię. No, moja reakcja na niego była taka sama jak wasza, więc spokojnie. No co mogę powiedzieć, no, zawiodłem się. Wiecie, jeszcze wtedy nie miałem pojęcia, co będzie dalej, a tutaj jednak zagrywka Jirai 200 IQ mająca na celu to, by Sasuke skupił się tylko i wyłącznie na misji. Dobre, dobre, no nie powiem, nie powiem. Co tam dalej? Wspólny ramen w Ichiraku. No, sentymentalny moment, patrząc chociażby na to, że Boruto jadł już ramen ze swoim ojcem w nowym lokalu, to jedząc teraz mógł przynajmniej poczuć ten prawdziwy klimat Ichiraku, mając obok siebie ojca jako swojego rówieśnika, a nie siódmego. I wiadomo, zobaczył też zdecydowanie niższe ceny. Jak ktoś nie wie, o czym mówię, no to odsyłam was do odcinka Ile zarabiają shinobi. Przebicie Jirai. Tutaj akurat fajnie postąpili twórcy, bo miało być to takie nawiązanie do walki z Painem. Dlaczego? Numer tego odcinka to 133, a jak pamiętacie lub nie, to właśnie w tym odcinku Jiraiya został przebity przez Paina czarnymi prętami. No i ja was nie będę okłamywał, skumałem to dopiero po czasie. Poświęcenie Sasuke. Jakby ja rozumiem to, że był osłabiony i że Urashiki wyciągnął z niego większość czakry, ale no takie dawanie mu na sobie stawać, no to nie wiem, takie trochę słabe moim zdaniem. Taki trochę dywan z Metina, nie? Nie no, niby też trochę to rozumiem, bo jakby nie patrzeć, to obok był Jiraiya i Naruto, a on w końcu nie chciał ujawnić swojej prawdziwej tożsamości, tak?
No ale no też bez przesady, mógł chociaż, nie wiem, jakoś inaczej to rozegrać. Na plus na pewno jest to, że po raz kolejny zasłonił Naruto swoim ciałem. I weterani dobrze wiedzą, do czego teraz nawiązuję. Do walki z Haku. Znalezienie Sasuke przez Sakurę, a następnie oddanie mu większości swojej czakry. To akurat było spoko, bo co by nie mówić o Sakurze, to czasami, nie oszukujmy się, ma tam jakieś takie swoje przebłyski. No ta niby no obcy facet i takie oddawanie czakry z czapy komuś nieznajomemu, no to tak trochę też dziwnie, ale no nie przesadzajmy. Sakura dobra baba, Sasuke miał przynajmniej kolejny dowód na to, że Sakurze zawsze na nim zależało. Nieważne. Moc cofania czasu Urashikiego. No wiecie, technik w Naruto nigdy nie brakowało, a czym fabuła sięgała dalej, tym dochodziły coraz nowsze techniki. Więc no nie wiem, jest to taki trochę neutralny dla mnie temat. No co, chłop skakał w czasie, dzięki temu mógł unikać ataków, ale no tak jak Itachi kiedyś powiedział, każda technika ma swój słaby punkt. Zresztą kij z tą techniką, ten Rinnegan to był hit, to był hit. Ale skoro o nim już mowa, to przejdźmy do kolejnego podpunktu, a dokładniej wkurzonego Urashikiego po ataku Naruto. Przynajmniej tak to sobie tutaj zapisałem. No, przyznam wam, że były emocje, była gęsia skórka, ale wszystko to do czasu, kiedy nie zobaczyłem jego wyglądu po zjedzeniu swoich oczu. Co jak co, ale ta jego forma po transformacji to nie wiem, to ja już nie, to był porażka jakaś, no. Nie no, rozumiem wszystko, ale on wyglądał jak jakiś upośledzony ptak, no. Jeszcze tak jak wygląd Momoshkiego był w miarę spoko, to nie wiem, to ten jego, to jak kpina jakaś, no. Tak jakby animatorom brakowało już kompletnie pomysłu. Co do walki, no to faktycznie, wyglądała jak skopiowana 1 do 1 walka z Momoshkim, no i rozumiem tutaj jakby oburzenie fanów, ale no nie bądźmy też tacy za bardzo krytyczni. Trochę, bo trochę, ale różniła się nieco. Przykładowo samo poświęcenie się Jiraiyi, by zasłonić ciałem Naruto i podobna reakcja do tej, gdy Pain rzucił Hinatą. Chodzi mi tutaj o te charakterystyczne oko, no nie wiem, czy pamiętacie. No to przyznajcie sami, w tamtej walce akurat takiego czegoś nie było. O, albo złapanie Sasuke za głowę i wbicie go w glebę. No ale w większości to prawie kopia 1 do 1 walki z Momoshkim, macie rację. Może wiecie, animatorzy chcieli się zabawić tutaj w Kakashiego, czyli kopiującego ninja, i skopiowali te animacje od jakiegoś lepszego animatora. A może po prostu oszczędność budżetu i te sprawy. Oszczędzają kasę, bo szykują pewnie jakąś petardę. Nie no, śmieję się. Kolejny podpunkt, czyli wspólny rasengan Naruto i Boruto. No był. Był taki trochę efekt wow, ale tak jak wam mówię, w większości podobnie jak wy, cały czas czułem taką perfidną kopię 1 do 1 walki z Momoshkim. A ciekawe, bo w sumie skoro Boruto utworzył tego Rasengana z Naruto, czyli teoretycznie ze swoim ojcem, to czy dalej pomimo wieku ten Rasengan zalicza się pod Oyako Rasengana? No nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie. To znaczy, moim zdaniem i tak by to lepiej wyglądało, gdyby Boruto był w swoim zwykłym dresie, bo wtedy przynajmniej byłoby czuć takie połączenie dwóch osobnych światów, czytaj serii. A tak to takie mech. No i przechodzimy już do końca, a mianowicie do momentu, gdy Jiraiya uratował Sasuke przed Sakurą, mówiąc, że wędrowni artyści to tak naprawdę jego najwięksi fani. Najlepszy moment, który myślę, że nie tylko u mnie wywołał uśmiech na buzi. Wiecie, każdy ma niby różne poczucie humoru, ale sami przyznajcie, że to akurat było nawet śmieszne.
Bo niby taki, wiecie, bedes, mocarz i tak dalej, a tu nagle zostaje podstawiony pod ścianą przez małą dziewczynkę w różowych włosach. Pakunek pożegnalny od Naruto i uścisk dłoni. Myślę, że fajnie ze strony Naruto, że po takiej długiej przygodzie pomyślał o swoim nowo poznanym przyjacielu i na podróż wręczył mu prezent, żegnając się przy tym uściskiem dłoni. Gdzie no, z Gaarą ten uścisk, jak pamiętacie, nie poszedł mu tak dobrze. No i teraz moment, na który myślę, że czekaliśmy wszyscy. Rozszyfrowanie tożsamości Sasuke przez Jiraiya. Jak czytałem co po niektórych komentarzy nawbijam, to taka gówno burza się o to zrobiła, że ja dole. Jedni pisali, że Jiraiya stracił przez tych nowych twórców Boruto minus 200 do inteligencji i jak może się nie domyśleć, że Sasuke to Sasuke. Inni wyzywali twórców, a ostatni, no w tym też ja, tak tylko dopowiem, myśleli właśnie, że trzyma to na sam koniec. No i jak widać, nie myliliśmy się. Należy się też wielki props dla Jirai za słowa wspomniane na końcu, a dokładniej, że książka jest bardziej ciekawa, gdy nie zna się jej zakończenia. No i tutaj sam muszę przyznać, że bardzo ładnie to obrał słowa i jak najbardziej się z tym zgadzam. Następnie, jak pamiętacie, poprosił Sasuke, by wyczyścił jego i Naruto pamięć. Gdzie ten już to zrobił praktycznie wszystkim w wiosce, z którymi Boruto miał styczność. Samo użycie Sharingana i reakcja Naruto na niego? No przyznam, że tutaj ciary były, tutaj ciary były. Uśmieszek Jirai też taki pewny siebie, że kurde, wiedziałem, że to Sasuke. No, było coś takiego. Ale przypominam też wam, że ja praktycznie mam zawsze ciary przy takich momentach, co już pewnie wywnioskowaliście po treści tego odcinka. Więc coś mi się wydaje, że już was to nawet nie dziwi. No i teraz to, czego nie zrozumiem do tej pory. Pytanie żółwia odnośnie kolejnej podróży. Mając taką możliwość i dysponując takim narzędziem, Sasuke mógł przenieść się jeszcze bardziej wstecz, by pokazać Boruto historię swojego klanu, czy chociażby Minato. W sensie wiem, że to tylko ark i wszystko kiedyś ma swój koniec, ale wiecie, taki jakiś niedosyt zawsze jest. To znaczy wypuszczenie Karaskiego na wolność ma jakiś tam swój sens, bo nie chcę nawet myśleć, co by było, gdyby wpadł w nieodpowiednie ręce. No mogłoby być nieciekawie. Rozmowa Sasuke z Naruto po zakończonej misji. Spoko jest na pewno to, że Naruto jako Hokage o tym wszystkim wiedział, a nie, że działo się to pod jego niewiedzę. Tak samo widać było również zadowolenie na twarzy Sasuke, mając u boku swojego przyjaciela, gdzie ten, jak pamiętacie, wcześniej rozmawiał z nim o swoim sprowadzeniu do wioski. No i następnie Sakura mówiąca do niego, by ten chronił wszystkich, tak jak robi to teraz. Po prostu kozak. To znaczy, no nie oszukujmy się, Sakura dla Sasuke zawsze była wyrozumiała, gorzej było z jej nastawieniem do Naruto. Bartuś, ale weź już tak się nie podniecaj tym wszystkim z osobna. Gościu, ja na każdy odcinek czekałem jak wyrośnięte dziecko i musiałem czekać tydzień. Nie oglądam innych anime, a połączenie pierwszej serii, którą oglądałem za dzieciaka na Jetixie, z aktualną, którą oglądam cały czas na bieżąco, to był mój mokry sen, że tak się wyrażę. <laughs> Ale spoko, spoko, bo powoli zbliżamy się już do podsumowania. Rozmowa Boruto z Hinatą również miała swój urok, bo widać było po tej całej podróży, że Boruto uświadomił sobie kilka, myślę, że dosyć ważnych rzeczy. No a w analizie openingu, jak sami słyszeliście, bałem się o to, że właśnie nic z tego nie wyniesie i że obudzi się, a to wszystko było tylko i wyłącznie snem. Naruto i Boruto stojący przy grobie Jirai. Sam fakt tego, że mogliśmy go znowu ujrzeć od momentu walki z Painem, robi robotę. Widać, że niewiele się zmienił i że Naruto pomimo upływu czasu dalej go odwiedza, I dbał o niego. Po Boruto też było widać, że zaakceptował mistrza swojego ojca, co nawet oświadczył sam w rozmowie z Naruto. No i w końcu taka, myślę, że dość śmieszna scena, w której Naruto z przeszłości wręczył sam sobie miso ramen, a zareagował na jego widok tak samo. Czyli wiecie, pomimo upływu lat niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią. A propozycja Boruto o zjedzeniu go razem i kłótnia o urozmaiceniu smaku, myślę, że też miała jakiś tam swój urok. Wiecie, ojciec z synem, dwóch głównych bohaterów, dwie różne serie. Tak jak już wam mówiłem i nieraz to usłyszeliście w tym odcinku, uważam, że ten cały ark z podróżą w czasie był totalnym sztosem, bo mogliśmy wrócić pamięcią do pierwszej serii, a dla mnie to była szczególna jazda, bo ja oglądając pierwszą serię już na Jetixie, byłem, jakby nie patrzeć, malutkim dzieciaczkiem. Więc wiecie, czułem ten upływ czasu, który już zleciał i no, co by nie mówić, uświadomiłem sobie, że stary już jestem. Nie no, żartuję. Przecież wiecie, 15 lat, 14 z głosu to niedużo. Pozdro dla kumatych. Myślę zresztą, że nie tylko mi się spodobał, bo coś czuję, że wielu weteranów Naruto wróciło specjalnie do Boruto, by obejrzeć tylko i wyłącznie ten łuk. O czym już zresztą słyszałem od innych osób. Nostalgia zawsze wygra. Napiszcie, co wy uważacie o tym łuku, jakie mieliście odczucia podczas jego oglądania i czy w ogóle wam się spodobał. Tak jak mówiłem, sorry, że tak po czasie trochę to nagrywam, ale no wiecie jak jest. Wolę, żeby takie moje zdanie na ten temat gdzieś tam sobie było na kanale. Nawet jak to nie zrobi jakichś dużych wyświetleń. A, no i tak tylko jeszcze dopowiem, że żeby nagrać ten odcinek, to cały jeden dzień poświęciłem na rewatchowaniu tego łuku. Ale no wiecie, jak to się mówi, wszystko dla widzów, ta?